Dzisiaj postanowiłem wybrać się do chłopaków z kanału Lubię Wielkie Sumy i trafiłem w miejsce, gdzie stawiałem moje pierwsze wędkarskie kroki. Także zobaczymy, czy coś z tego będzie. No woda wygląda ciekawie. Teraz panowie, którzy odpływali, powiedzieli, że mieli ładnego sandacza. To dosyć dobrze rokuje. Ech, szkoda tylko, że wiatr się duży zerwał. No ale zapewne znajdę sobie jakiś cichel i tam spróbuję coś połowić. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Strasznie wieje, ale nareszcie udało mi się znaleźć optymalne miejsce. Jest głębia nieprawdopodobna, bo tutaj za taką główką na środku rzeki jest jakieś 7 metrów głębokości. Tu mam piękny warkocz. Tutaj ta główka jest przerwana, jest wymyty brzeg. Tu jest głębina, tam odłożyło przykosę, kolejna główka i łachy. Tada! Myślę, że miejsce jest po prostu absolutne. Ech, póki co nie widzę, żeby cokolwiek się spławiało. Ale jest taki wiatr, jak nie wiem co. No i w sumie nie jest to dziwne, że nie widać powierzchniowych ataków boleni. Póki co nie udało mi się znaleźć Łukasza. No, może jeszcze później podpłynę, może nie, zobaczymy. W każdym razie zamierzam się tutaj zatrzymać i popróbować łowić bolenie, może sandacze, no, a może cokolwiek. Zobaczymy. Jak zapewne zdążyliście już zauważyć, bolenie to jedne z moich ulubionych ryb. Ich ataki na długo zapadają w pamięć, no i sam sposób ich łowienia też jest dość ciekawy. Jest!
W drugim rzucie. Ładny rapiszon. Boleń wziął na przelewie. Dosłownie w drugim rzucie. Mega jestem szczęśliwy. Wiatr jest przeokrutny. Postanowiłem trochę schować się za drzewami. No ciężko, strasznie ciężko łowi się, jak jest taka wichura. Ale postanowiłem właśnie też, że będę rzucał z wiatrem i ściągał przynętę po takiej kipieli. Tam jest nawet 8-9 metrów. Myślę, że na powierzchni mogą być jakieś bolenie. No, dodatkowo jestem na takiej główce, która troszeczkę jest krótsza niż ta poprzednia. No ale i tym samym być może i bezpieczniejsza, bo tam to rzeczywiście trochę byłem z duszą na ramieniu. No nic. Może się uda. Musi się udać.
Jest! Kurde, był. Nie zapiął się. Kurczę. Był przy samych nogach. Ech. Boleń rozgiął mi kotwicę w woblerze. Chyba muszę inaczej ustawić hamulec. Miałem kolejnego bolenia. Tym razem wziął mi przy samych nogach. Kurde, przez ten wiatr w ogóle ciężko jest zaciąć rybę. No nic, połowię tutaj jeszcze moment i będę uciekał. Chłopaki wpakowali mi się w miejscówkę. Odczyniają tutaj slalomy pontonem. Łowią sobie na spinning. Próbują łowić na spinning sumy z tym takim śmiesznym, wyglądającym jak ośmiornicą parasolka przynętą, uderzając wcześniej kwokiem w wodę. Tak naprawdę brakuje tylko tutaj budki z hot dogami i karuzeli gdzieś na środku. A tam w oddali 6 wędek rozstawionych. No i co? Czy to jest taki nowy wymiar kłusownictwa? Sami ocencie, ale ciekawe, co by mi powiedzieli, gdybym ja łowił jednocześnie na dwa spinningi. Okej, udało mi się dotrzeć do chłopaków, także zabieram Łukasza i pokażę mu, jak łowić bolenie. Czy coś z tego wyjdzie? No, ciekawe. Ostatnio mi się nie wpinają, ale przynajmniej pokażę mu, jakie mechanizmy rządzą metodą łowienia tychże ryb. Także zostanę jeszcze z godzinę, potem uciekam. No i tyle. Ciepło się zrobiło, wiatru nie ma. Podoba mi się, bo wcześniej ten wiatr to mnie wziął i po prostu skatował psychicznie i fizycznie. I obławiaj też tam, jak się ten warkocz kończy. Tak całym wachlarzem po prostu, żebyś...
Zawsze jak łowię bolenie, to cały czas się biorę i po prostu rozglądam, bo te ryby widać. Widać je na powierzchni, widać ich ataki. I jak tylko zobaczysz, to się tam przemieszczaj, bo on... Albo zaobserwuj, czy on powtórzy. Bo on walą no niemiłosiernie, tak?
No i co? I ile tak obawiamy miejscówkę, jak nic się nie dzieje? Czy płyniemy dalej?
No nic się nie dzieje. Możesz tu spędzić cały dzień, czekać aż się coś będzie działo, albo walisz gdzie indziej.
No chyba tak.
No dobra. W każdym razie, no warto jest sobie wrzucać właśnie tak warkocz, jak ci mówiłem.
Żeby się przecinał, no, no. To wszystko podobnie tak jak na suma, tylko na suma nisko, nie? Przynętę.
Mhm. Leć. Nie widać drobnicy. Ty tylko uważaj, bo tam to jest kurde przepaść.
Wiem, wiem. Spokojnie. O, tu już powoli drobnica
To klenik.
Pogoniłem.
Już dawno czas do domu, ale rzucę jeszcze kilka razy. Jestem totalnie zakochany w Wiśle. Jak tylko wracam z mojego wypadu, już zaczynam myśleć nad kolejnym. Strasznie mnie smuci i oczywiście wkurza, jeśli ktoś bezcześci coś tak wspaniałego. Nie lubię cwaniaków, oszustów, a kłusownictwem się brzydzę.
Mój dzień na rybach dobiegł końca. Jestem bardzo zadowolony. Połowiłem, przypomniałem sobie miejsca, w których zaczynałem wędkować. To było coś naprawdę fajnego. Ubolewam troszeczkę, że był cały czas taki wiatr, ale nie można mieć wszystkiego. Na pewno tu jeszcze wrócę. Odkryłem miejsce, gdzie bolenie po prostu walą jak oszalałe. Ale dopiero zobaczyłem gdzie, w momencie, kiedy przestał wiać wiatr. No nic. Teraz wracam do domu, zgarnę opierdziel od żony, zjem coś i widzimy się za tydzień bądź dwa. Trzymajcie się.